Dobra, nie wiem, czy wszyscy są, ale po prostu zacznę się, mano, widzowie, witam serdecznie na odcinku skąd zbliża się święta chciałbym smacznego jajka, bogatego gwiazdora, niech wam laska ciągnie wola, kurwa, witam serdecznie, super moce, moi drodzy, bo jest DMG i wykorzystajmy to świąteczne, także później za kurwa Jingle Balls, bo mi wyjebie za prawa autorskie i wyjebie co?
Świąteczne.
Wyjebie drużynę przeciwną, ze mną, co to kurwa składy, chłopaki, dobra, jakie gramy?
Nie wiem. To
No to...
No obojętne.
ktoś do nas, DMG tam.
Czyli zostajemy tak, tak?
Dobra, no dobra, to zrobimy w niekonwencjonalny sposób, kurwa, tak?
Blackus. A nie, Blackus nie.
Na Y, wszyscy są na Y? Na Y proszę napisać numerek od 1 do 6. Na 3, 4. Przygotujcie sobie.
No.
Tak, macie? I proszę napisać 3, 4.
No.
Dobra. D. Od 1 do 6. I wszyscy napisali. O kurwa. Raz, 2, 3, 4, 5, 26.
Aż 4 napisał prawie i chuj.
Dobra. To teraz DMG i Pevor wybierają składy. Dobra. I jest tak, że 26 razy. No DMG alfabetycznie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No Pevor wybiera pierwszy, skoro 26 parzysta jest, to są dwie osoby.
No, to Michał do mnie.
Dobra, to ja do Pevora. DMG wybieraj sobie zawodnika.
No to naturala biorę, bo mocny jest.
Dobra.
Dobra, teraz ty wybieraj.
No to kurwa fazona, nie? Tego <laughs>
No i kurwa klasyk
No
No i
skład.
to kurwa standardowa procedura, to kurwa na chuj my to robiliśmy.
sztos.
Ale już chciałem zrobić, żeby nie było tak. No tak wychodzi widzowie najoptymalnie mi się wydaje, nie? Bo DMG ogólnie jak nie jest z Rysiem, ze swoim chłopakiem serdecznie, nie idzie mu w tę grę, nie idzie.
Przechodź, przechodź, kurwa.
Tak chcę się pokazać Rysiowi, że dobrze gram.
Wazon, weź wazon ten słoik z dupy wyciągnij.
Już, już, już.
Dobra, gramy.
Ty, wy to widzicie, jak to będzie kura?
A nie, zresetuj.
Ona będzie w śniegu.
Bo siana nie ma, nie?
No zajebiście.
No i kurwa dojebana kura będzie wtedy.
To niewidzialna.
No dobra, to git.
No i sztos. Będzie potężny kuraci tak zwany, stary.
Naprawdę trzeba nagrywa się wszystko, witam.
Tężny kuraci.
Kurwa, chodźcie to, mówię wam.
Redukcja i ulepszony mołotow.
Ukradł mi brak
Jak coś Pevorowi brak obrażeń w głowę zajebałem.
Rysiowi w głowę nie strzelajcie. Rysiowi w głowę nie strzelajcie.
A?
Ktoś tu biegnie.
Tak?
A nad przybudówką i w dole są dwóch. Kurde, wiedziałem, że to Pevor.
Dwóch, dwóch outside, dwóch outside. Obok siebie.
Dawaj do przebo, dawaj do przebo. Do kraty chodź, do kraty chodź.
Obity po głowie jeden jest, tylko może mieć reduction tak zwany.
Konektor.
Kurwa w skoku mi dał pies!
Ale mu wyjebał, ty!
<laughs>
Drzwi, drzwi, drzwi! Przy drzwiach był.
Uspokój się, uspokój się.
<laughs>
Michał był po głowie jak coś.
Dobra.
Dobra.
Wiesz, o co chodzi?
A Dygas
<laughs> Dobra.
Wiem, stary.
Chuja wie.
takiego hita dostał, że to koniec, nie?
Lata, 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 lata.
Natura napierdala koledze wata.
<laughs> To jest to, kurwa, co to?
Cicho, cicho. No dawaj, Michał, na to B, łopku, wiem, że tam idzie.
Ciekawe to kurwa wszystko.
<laughs> Myślałem, że trafię w tą rampę, kurwa, nie?
Ja pierdolę!
Ja widziałem ten łepek tam, kurwa, czarny.
Ej, wiesz, że on się nawet nie ruszył z tej kraty, kurwa, jak Palaka nawet nic.
Pierdolony.
Stał, kurwa, w miejscu wcelowany w bez i chuj.
Kurwa, ale no place to był roku.
No wiedziałem, że on będzie kręcił. O kurwica.
Place roku.
Plecy!
Kurwa, no.
Kurwa, wyczy! Dygasa ubiłem trochę, ale
Weź se tą broń.
Ja pierdolę, zajebiście.
lips, ty kurwa, że ten pevor się patrzy zawsze, kurwa.
Jeden na sajcie, drugi jest przy przybudówce.
Dostał raz hita, kurwa, na niewidca. Ja pierdolę.
No idzie, to wsadzam w dół, idzie.
Patrz, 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 jak będzie chodził. Nie, nie widać.
Widziałeś.
Jest.
Trafił?
<laughs>
Trafiłem jak Blaku z biegu.
Kurwiel.
A tu ej, normalnie powa przełącza w końcu.
Tak, bo mapa jest normalna.
A, dlatego.
Elo.
O, to będzie coś mocnego się odpierdoli chyba, co?
O Jezus, obrzydliwe to będzie.
Gdzie idą?
<laughs> Tak, powiedzą ci, kurwa.
<laughs>
Powiedzą ci, kurwa, pewnie z ich powa, no. Teraz rzuć przed siebie, kurwa.
Pa, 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 pa.
Nie, oni są.
Na B, natural.
To nie tu, kurwa.
Kratą nas chodzi, kurwa, na shifcie, człowieku. A nie, no A jest. <laughs> Gdzieś tupnął. <laughs> Rampa, rampa. Kurwa, flesza ma, ty.
Ty nie wiedziałeś, że ma flesza?
Uważaj. Paka jest za silosem. No nie wiedziałem, bo nie rzucał, kurwa.
Tu się odpierdala coś czuję. Ja pierdolę, niesamowite.
No,
Kurwa
<laughs>
zrobił,
mać.
Murzyn kupił defa, niesamowite, kurwa, niesamowite.
zrobił.
Musiał podnieść po kimś.
No.
Nie, kupiłem chyba.
<laughs>
Moc?
On ugrał.
Ugrał, ugrał.
Kurwa, mać, myślałem, że tego wazona też tam wyciągnę.
Jeremiasz ugrał.
Stał z tym fleszem i gdzie oni idą? <laughs>
O!
Za daleko trochę z tych wentów miałem do niego.
O!
Aha.
Też miał, kurwa, kolejny.
Nice. Michał, od rampy idzie, od rampy, rampa, rampa.
Na co rundę sobie się dał flesza, no.
Sorry.
Jak rampa, jak Michał, kurwa, jest na kwadracie.
Musi być tak kwadracie, no bo na zewnątrz go nie ma.
To jest kurwa.
No to się cofnął pewnie.
Był rampa, popatrzyłem w kwadrat, kurwa.
Kurwa, tu, a myślę, że idzie z respa.
O!
Ale przy to, że w Rysia to ja nie mogę jakoś nacelować, nie wiem co ja tam odjebałem, kurwa, jakiś wylew wyczułem, że dostaję.
Kurwa, jak ja się, że posłuchałem się, kurwa, żeby ten kwadrat patrzeć, jak miałem rampę dojeżdżać, kurwa, od razu.
Co?
Kurwa.
<laughs> Nie wiem.
Kogo to obchodzi, kurwa? Zapytał Rysiu.
Kurwa, znowu flash.
Murzyn gra rampuchę, DMG outside, Rysiu kryje A, kurwa.
A to rucham cię teraz, kurwa, w ciuciu babkę, stary.
Przy przebo jest. Kurwa, zabije mnie, brara.
<laughs> Trzeba jest.
Jest.
A jest tam, na czerwonej.
Ale mi
O kurwa.
O kurwa, jeszcze tutaj
wykurwił! Ja pierdolę, kurwa, to jest pojebane akurat, nie?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Walka!
Pierwsza runda, chłopaki, dobrze jest.
Nie no, na Pevora to trzeba od razu spierdalać, kurwa.
A Rysiu kurwa z Diglem nie chciał <laughs> biegać duet na Digle, kurwa. O, dobre.
No to patrz, co teraz się dzieje, idę cię pikować diglem.
No to patrz, no. Dawaj, no.
No to patrz. O kurde, zamienili mnie.
No dobra, kurwa mać, no.
No już patrz to.
Jeszcze, no gdzieś pod heaven był.
Ja już to ci wyłączałem, nie?
Tak?
Tak.
Idę na rampę.
Co za dziwka, kurwa.
<laughs> Gonię, kurwa. Chodź.
Ale będzie znęcał się nad nim.
Zginiemy razem, zginiemy razem, zginiemy razem. Tam nie biegnij.
Kurwa,
A co on miał?
<laughs>
chciałem pierdolnąć na szybko, kurwa,
A co on miał?
Nie wiem co miał, ale ja miałem bezpieczną.
miałem. Ja miałem, stary, zabrałem tylko hajs, po użyciu zabierasz wrogom pieniądze, no.
Ale lipsztyk, kurwa.
No lipsztyk, lipsztyk, chuj.
Kurwa! No to się tak śmiesznie wkurwia.
A tam wjechałem na pewniaka, nie?
Ja wiem, ja wiem. I komu da? Kurwa wiadomo komu.
Chwila.
On nawet się nie no, jeszcze mi moc zabrał, kurwa.
Co ja mam?
Coś jest grane.
Kombinatorka tu ostra idzie, nie?
Dwóch pedałów podsadzonych, kurwa, na outside.
Gdzie? Gdzie podchodzą?
Na outside dwóch.
Gdzie?
Jak dwóch pedałów, sam jesteś pedał.
Gdzie?
I nikt się nie podsadzał.
Właśnie się pozdrowił, ty pierdoli.
Na skrzydeczce stali, kurwa, bo podsadz...
Garaż, garaż, garaż. He was in garage.
Coś jeszcze tu jest?
No Michał.
O kurwa, ty ja go... O jak chuj mi się zlał z choinką tej!
Ale zmienił, ty, tak.
Prosto, prosto na łeb widziałeś, Rysiu?
Gdzie jest Dywas?
Ta, no.
A ja myślałem, że on w ten, że on będzie wychodził z garażu, on był za i kurwa z choinką nie spojrzałem na niego.
Kurnik, kurnik, to znaczy otworzył drzwi, kurwa.
To udawaj kurę.
<laughs> Natural, fuck, leci już, kurwa, po niego. <laughs>
<laughs>
Usłyszał.
Słyszał i leci, podskoczył se tu znowu, cyk. Tu sprawdza.
No ta, ta.
Na pewnej, natural, na pewnej.
Rampa, rampa.
Rampa.
Taka rampa, co ty pierdolisz, kurwa?
Rampa pewnie,
<laughs>
Co ty kurwa grasz?
rampa pewnie. Nie wiem, kurwa, spierdolił, no spierdolił po prostu, no.
Jaką ty grę kurwa zainstalowałeś, człowieku?
Nie wiem, gdzie jest, kurwa.
Teraz nie wiem, gdzie jest.
<laughs>
Dzięki za info.
Drzwi, rampa.
Gdzie spierdolił, kurwa? Pod rampą pewnie.
Jest.
O ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Masz to granie Galilem, kurwa.
Ja pierdolę, dobra, nie chcę.
Dobra, ja ciastkowi 3 dałem, jestem mocny, kurwa, nie wiem z czego.
<laughs>
Rampa.
Dobra, DMG daj givera, kurwa.
Nie no, Galil chujówka, kurwa. Ja ci mogę...
DMG!
No w sumie DMG, DMG, DMG,
No.
Daj givera.
DMG.
A dobra.
Nic mu nie dawaj.
Ivera, proszę.
Dobra.
O kurwa.
Co jest?
Ja... No, aha, dobra.
Miałem, akurat trafiłeś, co miałem, wiesz, trochę więcej.
<laughs>
No, ja zajebałem ci chyba dwa heady i już kurwa przestałem strzelać, bo nie wiedziałem, że to jest możliwe, żebyś nie padł.
Kurwa.
Dobrze.
Macie tamtego? Mysłowica?
Ta, drzwi albo rampa jest jak coś.
Pewnie rampa, kurwa, jest.
Giovanni.
<laughs> O kurwa, jaki flash. <laughs> Ten gra.
Jebany zwierz.
Jest, kurwa, ta replika przy kurniku, uważajcie.
Gdzie?
O, jest nad kurnikiem!
<laughs> Ale jaka salwa poszła.
Ja pierdolę. Uważaj, Rychu.
Kurwa! A bym się schował, coś czuję, że byłaby
Otworzył.
Ej, dałeś info, jest nad kurnikiem, a Rysiu z przebodówki patrzy na kurnik na bombsite.
szansa.
<laughs>
<laughs>
No to też kurwa mogło się.
No jak info z chuja daje, to wiesz.
Dobrze jest.
Kurwa, ale nie idzie ty, ale nie idzie widzowie.
No dobrze, DMG, że
O, fajne.
O.
kurwa kierujesz.
Mówisz?
Dobrze jest.
Weźcie tylko to, ja sobie idę tam.
O chuj.
Ja się tylko to nabierzemy.
Garaż jest DMG.
To nie jedziemy. Ten jest mocny.
Do prawej.
Ujebał mnie, kurwa, ujebał mnie, jest no już na tym, no.
No.
Kurwa mać.
Free bombsite, człowieku.
Gdzie on kurwa jest?
Uważajcie, uważajcie na Ryszarda,
O,
Kurwa, dalej,
uważajcie!
kurwa!
aj.
Ała, zabił mnie, jest na bombsite.
Bezpieczniaka sobie wylosowałem na ponownym losie.
O, kurwa!
To jest kurwa! Zostaw mnie!
Kurwa mać!
<laughs> Ale uciekłem, udało się.
Kurwa, ten zombie tutaj dużo dała. Mogłeś jakbyś zdefował? Może byś zdefował.
Mogłem broić od razu, no.
No, może byś zdefował właśnie.
Ja właśnie nie słyszę, że defuje, czy co się tam dzieje.
Ale to są jaja, kurwa.
Uff, władza nie masz.
DMG, widzisz, co tu się
Masz DMG.
Ci kupię.
dzieje?
Ej, chodźcie, chodźcie.
Jest. Co się tu dzieje?
Tej, zajebałeś, ktoś ją zajebał.
Mam, dzięki, dzięki.
Ty kurwo celu pedale chuju zajebany.
Ja mam dobre w sumie.
O, zajebiste mamy.
Ja ci kałacha wrzucę od DM-kę mi zajebałeś.
A tak?
Rysiu, jesteś mistrzem.
Chcesz?
Już chuj w to, chuj w to, chuj w to, graj, graj, graj.
Ukratammo, ukratammo, ukratammo.
Ile zrobię?
A kurwa, jest z tym za smokiem tak dziwnie.
Jest prawo garaż jest, kurwysyn.
Ja muszę na spokojnie, kurwa. Panowie.
Rysiu, ja ci mogę nawet celować twoim celownikiem.
No.
Do lewej.
Będzie niespodzianka, coś czuję.
Wow!
Nice.
Zabił mnie! Skurwysyn w garażu.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Murzyn.
Ale narzucał tam kurwa wszystkiego, co się dało do pieca, nie?
Prawie wzrok straciłeś.
Ja pierdolę, jak ty już tu byłeś?
Proszę bardzo.
Kurwa, mi się żona awkę, kurwa!
Dobrze.
Zmieniłem, stary.
A może i tak pierwsze co to do paki na raz już ściągnąć, kurwa.
No tak, już się nie pierdoliłem, kurwa.
No kurwa, kupił defa, to musi wykorzystać, tak? Ale HP miał najebane, skunks.
Ta, bo sobie regenerowałem.
Ty, no nie idzie chłopaki, ale mapa T, C, to spokojnie, mapa C, to ładnie, Pevor, ładnie, kurwa, się bawić, no.
Dzięki, dzięki.
No niestety, prawda ma pacetę.
No. Dobra, ja muszę na spokojnie znowu, panowie.
Patrzcie, co się teraz dzieje, stary. To jest taki aferowi, że to jest koniec tematu, nie?
Dobra.
No.
Teraz rampy gdzieś mi się wydaje.
Już? Robiłeś?
No.
Wyszli, są na sajcie.
Tej pod skrzynką przy kurniku. Wchodzi w smołka.
Pięknie.
Ja pierdolę, miał ciche kroki, a dojeżdżał 3 dni, kurwa, tym
Ojej.
No bo outside'em dojechałem.
gównem. No ale tak wolno, że chuj. Ty powinieneś 3 razy tam być.
No to stary, nie moja wina, tak postać wolno biega.
Ty, co by eko?
<laughs>
Nie. O kurwa.
Postać wolno biega i chuj.
No, jakie eko.
Gramy eko.
Nie, czy sobie fajeczki nie zapalić jeszcze, o.
Ja mam plan. Sprytny, pato. Bezpieczną strefę ma. Jest przy wencie.
Ja...
Kurwa, tu musiał stać i chuj! Myślałem, że w lampie.
97 mu dałem w tej bezpiecznej, to jest kurwa niesamowite.
<laughs>
Poladno dzisiaj w Stosingerze chyba.
To jakieś farty tu mam.
Kurwa, coś tu nam nie idzie, chłopaki.
Nie będę ukrywał. Przyjemny mi się nawet.
O kurwa, nam daje, ja pierdolę.
Plecy coś?
Plecy coś, no.
O kurwa.
Plecy coś.
W Małku jest ktoś, Rysiu.
No, wiem.
Gdzie mystry O, tu jest.
To jest kurwa.
Jest, ale mocno bity, mocno bity.
O kurwa, ho, ho. Rysiek, Rysiek.
<laughs> Ten jak leci, kurwa, Rysiek. No dawaj, zrób to sam, kurwa.
A nie mogę, stary.
Możesz, możesz.
Nie mam, stary, tego.
To daj skocz i w skoku zrób to.
Polowanie na Grincha.
Dawaj, najdaj w skoku. No.
Dobra, dobra, tura, dawaj.
Kurwa mać! Ja Chodź, chodź, dawaj, dawaj, dawaj.
Piękna sprawa, piękna.
<laughs> Ja wiedziałem, że w skoku to nie działa, kurwa.
Ej, bym się zajebał, kurwa.
On dał nejda, skoczy się pleca zajebał.
A ja mi się nawet mocniej włączyłem, miałem jeszcze sekundę, kurwa, do tego, wiesz o co chodzi?
Kurwa. Nie kamerowałem tego. Ale nie wierzyłem TPK, kurwa. Myślałem, że mają na respa jakiegoś albo coś.
A i tak w skoku byś nie mógł.
Nieśmiertelny.
A, okej, dobra.
Mocne, kurwa. Jakby miał mniej życia, kurwa, się sam zajebał.
Ja bym się zajebał, bez kitu, no. <laughs> Niesamowite, kurwa.
<laughs> Plan był dobry, no.
O.
O. W porządku.
Ja bym szedł tędy.
Uwaga rampę, uwaga rampę.
Którędy?
Tak, właśnie też tak myślę, kurwa, że na lampę szli.
No właśnie tędy co Rysiu biegnie, o no.
Dobra.
O, proszę.
No tak, Rysiu bieg, kurwa, dostał trochę, ale kurwa.
Jest, jest, jest. No wchodzimy, wchodzimy.
Już na B, szedł.
Już ta gierka nas rucha, kurwa, Dygas co dostaje, kurwa.
Odbijające pociski.
O Boże, on jest na sajcie.
No wiem, Dygas ten, ja dostaję jakieś kurwa zamrożenie po trafieniu.
Jak na sajcie, kurwa.
Co mi kurwa po pistolet co chce?
Na sajcie, bo on jest niewidoczny, kurwa!
A dobra.
Limoncello.
Pany ninja.
<laughs>
Co ty robisz, kurwa? A?
Aha!
Bezpieczna strefa, nieźle.
Chuja nie strefa, chuja nie strefa, jedz kurwa, jedz kurwa. Chuja nie strefa. I gdzie jest uciekniesz murzynek teraz?
Wiesz, jaki jest patent? Wyczekaj na nieśmiertelkę, zaplantuj jeszcze raz w te 3,5 i ten.
Ta, ta, ta.
I ganiaj się z nim.
Gania się z nim, kurwa. Jak się z nim gania, kurwa? Może już pada zaraz chyba.
Ale dziwka, kurwa. Ja pierdolę.
<laughs>
Niesamowite.
Dobrze, kurwa, uratowało. Ta nieśmiertelka zratowała, bo jakbyśmy mieli grać eko, to by było morale w piździ brak pieniędzy.
I tak muszę grać eko.
Nie musisz, masz.
Niewitka, niewitka was uratowała.
Leży, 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 dygas, dygas. O chuj.
O.
O, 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 ta?
Ja idę na heady, no.
Ale widzisz, Polando?
Idę na heady.
Rysiu Glokowiec był mocny.
Rysiu blokowiec i chuj.
Dobra, na blisko to jest na dojaździe.
Na heady, na heady!
A może sam pewnie gdzieś biegnie, kurwa, na rampę.
Dawaj go, dawaj go!
Nie mają...
Co?
Kurwa!
Na heady.
<laughs> Wybuchowe.
Niemożliwe to jest!
Co chujowy jesteś, no.
Dostałeś dwa hity z noża i jeszcze prawego.
Gdzie Murzyn?
Nie ma go.
Jak go kurwa nie ma?
Dobra, natura, runda twoja.
Chuj, gdzie, kurwa, gdzie Uzumaki jest?
No to ja na spokojnie, nie?
Przed rampą poszedł pewnie, kurwa.
No tak, tak.
Dłużej tym lepiej, wiadomo.
Wiem, wiem, wiem. Ale to są kurwy, stary, <laughs> ale to są kurwy.
Gdzie on kurwa siedzi?
Tomasz Hada, no szukajcie, aż znajdziecie.
Co za kurwa pies.
<laughs>
Wiem gdzie on siedzi, ja wiem gdzie on siedzi, idę po niego już.
Nie?
On całe życie regeneruje. Na rampie jest ostatnio. Nie, nie ma go kurwa.
Ja pierdolę, no.
Pięknie.
Jest na A.
Kładzie pod cycami na dobudówkę.
Ja pierdolę!
Kurwa! Co za
Ja
Nice, bo ja 4
dziwka!
pierdolę!
HP.
Ale bym skoczył na ryja.
Kto to nagrywa?
Ja.
<laughs>
Kurwa, to że tego nie widziałeś, człowieku.
No to już, kurwa, druga akcja już mnie pomina jakaś dojebana.
Na module mu przed mordą skoczyłem i mu
Ale stary, on był w takim szoku, że on nie wiedział, gdzie się kręcić.
I mi hedy wypierdolił skurwiel, nie?
To da.
Niesamowite, kurwa.
Plecy, plecy, kurwa, znowu.
Nie, nie mogłem go trafić.
Znowu w życiu mi nie wyszło.
Nie wyszło.
A gdzie kurwa jeszcze jeden?
Na outside albo z niewidką.
Ja jestem na outside.
A ja zraszowałem A.
Niewidkę miał?
Ja jeszcze widzę.
Nie, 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 nie.
Nie, ja pobiegam już daję przed ciebie.
DMG więcej, no ja w szafce podczas grania, tak się kończy, kurwa. Dobra, widzowie, chociaż coś wniosłem do tego meczu, kurwa. Chociaż coś. Małe, ale wniosłem.
Mały, ale wariat.
No, co to jest, kurwa? O.
No to co?
No.
Dobra, chuj, widzowie, nie spolujmy z tym.
Ja za Rysie biegnę.
Biegną outside'em, biegną outside'em.
No, Dygasik wie, tak?
O kurwa, ale nej.
Ale bombardują, ty.
Bombardiro to leci, no.
Kurwa, dodałem.
7 smoków.
A wszyscy?
O.
Aha. Aha.
Aha.
<laughs>
Oj, oj.
Trujący smoke był tutaj jeden.
O.
Aha, aha,
Dobrze, dobrze, dobrze.
Aha.
no, aha.
Tego, wentyle
Jeden zbieg dół i jeden i dwóch na outside było.
Ej, co? Nie wiem, kurwa, nie wiem. Kogoś kurwa
Wentyl to twój
Gdzie
z góry
<laughs>
stary.
kurwa jest?
może, nie wiem.
Dobrze, dobrze, Rysiu nie wie nic, kurwa, nie wie nic.
A czy B, kurwa?
No.
O, widzę go. Na rampie jest.
Dobra.
A boisz się, co? No idź na heada, kurwa, chrupek. Dawaj.
Ale po co? Ale po co?
No, a czy się boisz?
Ja idę.
Okej.
Kurwa, tutaj mi.
Dobrze.
A życie na start, kurwa.
<laughs>
No miał, no
Aj, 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 aj.
No wazon by mnie przeskanował wtedy, bo ile mi
miał.
To musiało ich uratować, kurwa, coś.
zadałeś?
Co mówisz?
Ile wazon mi tam zadał?
Ja tobie? Nic.
No? Na górze masz.
No tobie nic nie zadałem, ty mi dałeś 100 w jednym.
A, no to ktoś mnie przeskanował tam mocno.
Która ty coś mi się wydaje, że spokojnie, co?
Ja.
No, mam nadzieję, stary.
Kurwa! To jest przypadkowy śmietnik, kurwa! Jaha, dobra, jeszcze to. Znaczy ja cię nie trafiłem, ale to, kurwa, by cię jeszcze pizdę uratowało. Kurwa, ja pierdolę, widzowie, takie ciężary są. Skończyło się jebanie leszczy.
A, fajnie, nie ma paki.
Jeden jest outside, jeden jest heaven.
Jest, jest.
Okej.
Jeden jest obity strasznie.
Jeden outside, jeden heaven.
A było czysto, jak coś.
Tak?
No.
Tak?
Kurwa, ciężko będzie dane, ciężko w chuj.
Nie będzie.
Czy Ryszard...
Kurwa.
Dobrze, git, git.
Murzyna jest bezpieczny szyb, ale kurwa, wiesz, ja go nie trafiłem, ale on tak zawsze się odmachnie, jakiś przypadek, kurwa, wyjebie w głowę, nie? Idzie po takim bananie.
Bo ja mam szybką myszkę, stary. Ja mam szybkiego sensa, wiesz?
Ale to nie chodzi o szybkość, tylko o celność, kurwa, przypadkową bardziej.
Szybka myszka.
Dobra, no spokojnie.
O.
O, kurwinka, to nie, kurwa!
Leci coś no clip albo zwiadowca.
On.
Gdzieś na A jest, gdzieś na A już jest, gdzieś na A już jest.
Aha.
I drugi wchodzi na B kurnikiem na outside pod silo.
Nie!
Outside pod silo, dwóch już na A jest. W rogu na A i na środku przy cycach gdzieś.
Ja pierdzielę jest.
Jest, Pevor Heaven.
I repliki stawia.
Ale miałem takiego długiego flesza, że to jest chuj, nie?
Kurwa, na górze.
No właśnie chciałem cię dojechać, bo miałem długiego flesza.
Kurwa!
Ty nie mogłeś na dół z tym zrobić i zaplantować?
Mógł.
Mogłem, ale stary odjebało się.
No to...
<laughs> Bo on jeszcze w dupce obiad, w dupce obiad.
Krzywo poleciałem. Ja chciałem na respa polecieć, ale zabrakło mocy, wiesz?
Dupca obiad? Dobrze, kurwa.
Aha.
Obiado wjeżdża, obiado.
Obiado.
To chuj, ale gówno. Się spodziewałem, że zastępnie albo coś, kurwa, bo to te kurwy na farcie tak lubią co zrobić.
Ale gówno.
On se wybierał, kurwa, se wybierał murzyn, ale się sprzedałeś, kurwa, teraz tej.
Lubią. Na outside coś. Kurwy synki.
Nie wiem, czy dam radę, panowie.
A co?
Nie wiem, czy dam radę.
Wziąłeś?
No zobaczysz to.
Dwór jeden jest.
A boi się Peworek piknąć, bo że go dymne jak kurwa kaszojada. A, dołem teraz.
Kurwa, podbija mnie ty.
Obity, obity w chuj jest.
No.
Gdzie jest?
Ale jestem w chuj obity, stary.
Gdzie jest?
Jeden w okienku jest tam. I plecy!
Heaven był, heaven był.
Kurwa!
Gdzie jest?
Kurwa, ale zrobiłem naturala, kurwa, full auto, nie? Ale już spanikowałem, bo tu łepek widziałem,
Ja mogłem, kurwa. Ja tu
Chłop mi do
kurwa.
no clipa.
A ja myślę...
26 krzyczy, że w chuj obity, kurwa, jestem, rozumiesz?
A mi pokazało kilka hitów na
Co ty wziąłeś natural?
I nie powiedział gdzie jeszcze.
tobie.
I dopiero, gdzie jest?
<laughs> Bo ja chciałem
Gdzie jest?
Andrzeju, potrzebujemy cię troszeczkę, wiesz?
kliknąć no clipa, że tam leciał, stary.
To zaraz, zaraz.
Teleporta wziąłeś?
Nie, no clipa wziąłem.
Outside 1, outside 1, 2H, 2H biegnie. Albo rampę, nie wiem, ale jeden outside na pewno.
Oni nic nie wiedzą.
Tutaj na blisko było od razu.
Outside już nie.
Kurwa, po headzie jest, ma coś więcej, kurwa. Bo dostał heada z kałacha i na dwóch na rampie było.
Pevor był na outside jak coś, pozdro.
Po headzie z kałacha jest, kurwa, jeden.
Dobra, mamy ich, mamy ich. Plantuję od razu.
Dobra.
Kurwy jebane na farcie. Nice, zajebiście, zajebiście, Andrzej, zajebiście.
No ja pierdolę.
Tego cię potrzebowaliśmy właśnie. Zajebiście,
Tego też.
Aj.
Andrzej, uratowałeś. Kałacha podnieś, o, dobrze.
Wszystko mamy, wszystko mamy.
Niesamowite, kurwa. DMG nie były smoku.
Kurwa, miałem tak, ale trafiłem tą głowę zawsze, jak ktoś mi wybiega, nie trafiam, kurwa, teraz trafiłem.
On miał wola, wiesz?
A Wola miał, tak?
I kurwa miał redukcję
Tak. Bez
Miałem, no.
pierdolony.
A, myślałem, że ten, że
Wszystko mamy jak coś.
Zadygas miał.
smoku.
Bez znaczenia to już był.
No.
O, mogę coś?
O kurwa, no nie, no.
Tak?
Aj, aj, aj.
Kurwa, dobra, spanikowałem, mogłem się przyciągnąć do lewej trochę, ale chuj. Ale obici są, obici są.
A, ja się odwróciłem.
Co?
Kurwa mać. Lipa, lipa.
Jeden wymieniłem, prawie jeden za dwa wymieniłem, kurwa.
Natychmiast taka miałem.
Natychmiast taka miałeś.
No.
No to pięknie zrobiłem, kurwa, pięknie.
Uważaj.
Ej, klikaj, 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 Damian, klikaj.
Natural może takiego szponciciela.
Łączyciela, no.
No i kurwa w porządku.
Zapomniałem, że to mam. Rampa będzie. Biegną na rampę, skurwysyny.
Pierdolisz.
No.
Stał, kurwa, i chuj.
<laughs> Wstał i chuj!
Niesamowite. A ja dopiero się teraz skapnąłem, kurwa.
<laughs>
Nie wiem, gdzie drugi.
<laughs> Dobra, jebać się. No, nie ma szans, DMG.
Nie wiem.
Uważam, może są jakieś, no.
Ciężko. No, ciężko, ciężko, powiem ci szczerze. Pamiętaj, że wstał, nie? I pamiętaj, co miał. Ja ci mogę powiedzieć.
A, no to koniec.
Pamiętaj słowa matki.
<laughs>
Jeszcze jakieś mołotowy.
Aha, Polando przed kurnikiem.
O, pozdro.
Aha.
Dobra, kurwa, tak mi daje, że pomaga wrócić do meczu.
A to ja myślałem, że on miał jakiś teleport na resp wroga, nie na plecy.
Nie, nie, ja też tak myślałem, że ma teleport na resp, ale
Mogę rzucić, mogę rzucić.
Ty, kurwa, nie mam kewika. Dusić mogę. Dobrze.
niestety na resp.
O, jest git, jest git.
Kurwa, ale gówno, ale gówno.
Ja...
Panowie, na spokojnie.
Ta, na spokojnie,
No tak, na spokojnie to.
Będzie afera, nie?
dobra, jak na spokojnie.
Na ferkę lecisz? No, ma flesza.
Dobrze, git, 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 git,
Kurwa, co za dziwka, ja
<laughs>
git.
pierdolę. Dworem bieg jeden.
To
Jeden tylko.
Na kurniku jeden chyba B rampa.
Ja pierdolę, ja cię nie widziałem, kurwa.
I rampa?
Jeden, no chyba kurwa słyszałem.
Jak ja cię nie zauważyłem?
Rampa nie było, bo ja rzucałem tam fleszyka.
No to coś tam kurwa, nie wiem, pojebane w sumie. No.
No wyjebane w sumie,
Chyba że był głęboko bardzo.
<laughs>
<laughs>
Oj.
Westernakiem, Westernakiem.
O kurwa, ty trafić się nie da. To jest kurwa.
Kurwa!
Kurwa, już chciałem uciec, mogłem nóż wyciągnąć chociaż.
Mam to mam.
Ja też coś nie mogłem trafić.
Tylko ciastko chyba nie trafiałeś, wiesz?
Widziałeś to natura?
No, a nie trafiałeś chyba, wiesz?
No właśnie nie trafiałem na jakiś kurwa rakowisko się odje...
Meczówka, panowie, fokus, kurwa, lecimy!
DMG, daj broń, daj broń.
Lecimy, kurwa!
Wiem ci daj mu broń.
DMG.
Proszę, jeszcze?
FTW, po zwycięstwo, kurwa.
Mam.
O, dobra.
Andrzej, kurwa, dobrze będzie. Andrzej, dobrze będzie, coś czuję.
No powiem ci, że kurwa jest kozak, nie?
No jak? No jak on nie dostał?
O kurwa mać, ale
Andrzej.
Czemu on nie padł?
zjebałem. Dwóch mogłem zajebać.
A, bo głowę tylko jedną dostał pewnie, no tak. To DMG.
To.
Nie siadł nejdzik, tak?
Jeden na outside.
Nie siadł nejdzik.
Wiesz co mam, wiesz, że win, nie?
Nie, to nie jest takie pewne. To, że masz natychmiast taka, to nie znaczy, że ty kurwa jakiś dobry jesteś.
Tak? <laughs> Jak od razu wysprzęglił jebany.
Uważaj dwór też, nie?
No kurwa mać! Ten pierdolony pevor, kurwa!
Się chuj mnie w dwór, ale tu się hit odjebał ogólnie.
Heaven i kurwa no przy pace, nie?
Też na outside jeden.
Ty farcie jebany. Ulepszonego hejka miałem i tam właśnie go rzucałem, kurwa.
A.
No paka tam przecież. Aha, ten kurwa jołom się tam przepchnął.
Tak, ten jołop tam.
No.
Kurwa, Damian, to było takie bliskie, ale to był taka dobra kampa.
Obrócenie zadziałało, no.
Kurwa. Ty, ale Pevor napierdolił ADR-a, ja jebie.
Dobrze, w chuj.
Lepszy team, no wiadomo.
Kurwa, no Grzesiu nie dołożył, ja pół meczu nic, kurwa.
Mocno było, no.
Tak.
Obrażenia od granatu, o kurwa.
Nie ma buga, to kurwa grzechu nie zabija, prosto.
<laughs>
Nie chcę grać na twoim gejowskim serwerze, ja gram tylko na hetero.
Tak.
Widzowie, to by było na tyle. Żegna się z wami Kapitan Wężyk.
Elo.
Dobra.
Halo?
Siemano.
Hello.
A ty, kurwa, ciasko, to na rybach jesteś? No, tam pierdolony.